Jak rozpoznać Rwandę? Chcesz lepiej rozpoznawać świat w GeoGuessr? To kliknij followa i już nie omiń kolejnych odcinków. No i zacznijmy od kompletnych podstaw. Mamy Rwandę w środkowej Afryce. Jeśli chodzi o coverage w GeoGuessr, to Kenia, Uganda i Rwanda kończy to wszystko, więc jesteśmy tu po środku Afryce, na południu od Ugandy. Rwanda jest bardzo małym krajem i też bardzo specyficznym, więc łatwo się go jest nauczyć, ale zobaczymy, jak dokładnie. No i za pomocą temu zdjęciu chcę wam naraz pokazać kilka rzeczy charakterystycznych w Rwandzie. Jest to raz samochód, który od razu rzuca się w oczy. Mamy go w tym jakby dokładnie w tej formie jako czarny samochód, biały i również brązowy. Może on również być w całkowitym bluru. Poza tym mamy tutaj na drodze taki czarno-biały, a to w Afryce też jest bardziej charakterystyczne w Rwandzie, więc to też można zapamiętać. Jeśli obejrzymy sobie tutaj tło, to zobaczymy, że jest taka lekka mgła. Mamy to czasami też w Senegalu, ale to jest właśnie bardzo charakterystyczne dla Rwandy, że jest taki po prostu taka mgła w tym coverage'u. No i jak na Afrykę jest to kolejna rzecz, która jest też ważna, że mamy prawostronny ruch. Mamy to na przykład również w Nigerii, ale to jest kolejny tip, który bardzo nam pomaga, że mamy właśnie tutaj prawostronny ruch. No i patrząc tutaj na całość, to widzimy właśnie, że przód tam mamy białe blachy, tył mamy żółte blachy, więc to jest ważne też w Nigerii, że przód białe blachy, tył żółte blachy. Jeśli chodzi o specyficzne słupki, to mamy takie podobne słupki francuskie, senegalskie. Tutaj też mamy brązowy samochód, żebyście go też widzieli. Więc jak widzicie prawo strony takie słupki, to szanse są całkowicie wysokie, że jesteśmy w Rwandzie. Również takie kamienne znaki z numerem na boku drogi są też charakterystyczne. No i od razu tutaj mamy komplet samochodów. Widzieliśmy wszystkie możliwe w Rwandzie: czarno, biały i brązowy. I jest też możliwy całkowity blur jeszcze oczywiście. No i na koniec mam jeszcze jeden tip dla was. No i tutaj chodzi o motorów w Rwandzie, bardziej o motocyklistów, bo oni są zazwyczaj ubrane na całkowicie czerwono. Jest to obowiązkowo jakby w takiej kamizelce i takim kasku pojechać na motorze, więc tutaj również coś, jak zobaczycie motorzystę, który jest w takim czerwonym komplecie, to szansa, że jesteście w Rwandzie, jest dosyć wysoka. Mam nadzieję, że ten filmik Ci się spodobał, mam nadzieję, że coś nowego się nauczyłeś. Jak nie chcesz ominąć kolejnych krajów, to się ucieszę za followa, za lajka i oczywiście za komentarz.